Do influencerów, no to Unboxall z kolei na swoim story powiedział, że według niego trochę za bardzo grzebiesz i z waszej relacji nic się nie da wyciągnąć.
Aha.
Dodał, że biznesowo można ci zaufać, jednak prywatnie niekoniecznie ci ufa. Jak myślisz, dlaczego Unboxall prywatnie nie darzy cię zaufaniem, skoro byliście kiedyś dobrymi kumplami?
Ja to z nim naprawdę miałem taką luks relację i naprawdę tego chłopaka bardzo lubiłem. Wiesz, nagrywał u mnie w domu i ja nawet nie nagrywałem wtedy komentarii, więc ja nie wiem, czemu on w ogóle powiedział, że nie można mi było ufać, bo że ja bym coś nagrał. My nawet kiedyś siedzieliśmy, pamiętam, na kanapie i gadaliśmy o tym, że mój kanał to już jest taki, wiesz, tam umarł trochę, nie, i tak dalej, że już jestem jakby, przeszedłem jakby tą całą drogę. Też mu tam doradzałem jakieś rzeczy, bo on też miał w pewnym momencie taki pomysł, żeby zakładać pełno kanałów, takie coś jak Abstra, nie? Ja mówię, że to wcale tak nie wygląda kolorowo i tak dalej. Nie wiem, czemu on tak powiedział. Podejrzewam, że na jakimś podcaście powiedział, że mi po prostu nie ufa, bo jakoś pod gościa się dostosował, nie? Do narracji gościa i tyle. Bo on później mi wysyłał jakieś tłumaczenia, że nic do mnie nie ma i tak dalej, ale już to tam olałem. Później miała być ta walka, później, że nie, ale podobno on też jest jakiś kontuzjowany, że coś tam wszedł w jakieś szkło. Nie wiem, czemu on tego nie mówił na konferencji.
No, Mandzio o tym mówił na Twitchu, że ten, nie?
Tak, Mandzio to powiedział, a Unboxall to ukrywał. Ja nie wiem, o co chodzi, więc nie wiem, jaka tam jest prawda, ale luz.
Później o tym powiedział, nie?
Yeah.
Na story powiedziałeś, że w tym tygodniu nagrywasz kolejnego psiakobusa. Z dzisiejszego filmu wydedukowałem, że będzie to Lexi.
No. Tak.
Jaki masz z nią kontakt na dzień dzisiejszy? Co o niej sądzisz i generalnie czy ta persona i ta tożsamość internetowa jakoś cię zaskoczyła w ostatnim czasie?
Z Lexi to ja miałem taką skomplikowaną relację. Też dużo z nią poruszę tych tematów właśnie w Psiakobusie, ale wiesz, to jest na pewno był duży jej błąd, że podpisała tą umowę, później się wymigała. Z tego co wiem, to tam w sądzie są te sprawy, nie? Między agencją Spotlight a nią. Później poszła do tego Donatana, też kurczę, te podziały takie tam średnie, nie? Nie, ty wiesz, jakie oni tam mają podziały? To jest masakra w ogóle jakaś. Jakbyśmy się cofnęli do lat 2011, coś takiego. Więc też nie wiem, czemu ona się zdecydowała na taką współpracę. No ale mimo wszystko, okej, ona tam miała tą współpracę z Kamerską, ja to skrytykowałem, ale potrafiła się do tego przyznać. Przeprosiła, widać, że tego żałuje. I zauważ, że ona już więcej nie robiła tych współprac kamerskich. I ja też w Lexi, kurczę, doceniam jakąś tą... Znaczy jest sporo prawdziwości, jeżeli porównać to do innych influencerek. Zauważ, że ona sobie, kurczę, niczego nie zmienia w tym wyglądzie. Nie wiem, czy poprawia te zdjęcia. Kolory to tam luz, że się poprawia, nie? Ale tak ogólnie wydaje się być prawdziwa. Co porównując do innych instagramerek, co powiększają sobie tyłek.
Nawet nie wiem, czy Lexi sobie kiedykolwiek powiększyła usta. Że ona w tym świecie influencerek jest naprawdę jakimś takim oryginałem. Bo każda gdzieś tam ulega tej presji polepszania wyglądu, a ona nie. Ma te ego na pewno wybujałe. Długo ją musiałem do tego psiakobusa namawiać, ale zgodziła się. Nawet teraz gadaliśmy. I mimo tego, że jutro ma urodziny Monika Kociołek i Lexi jest zaproszona, to najpierw nagramy psiakobusa, dopiero później pojedzie na urodziny, nie?
Najpierw robota, później przyjemności.
Tak. <laughs> Chociaż ja to się zastanawiam, czy wiesz, chodzenie na imprezy influencerskie to też nie jest część roboty. Tak naprawdę, nie?
Trochę tak, no.
No to idziesz, pokazujesz się, robisz story, masz dobry content.
Można tak na to spojrzeć.
Ale one się chyba prywatnie lubią, z tego co wiem.
Wspomniałeś przed chwilą, że Lexi nic w sobie nie zmienia. No czy no generalnie jakby nie poprawia gdzieś już.
Znaczy, że nie poprawia wyglądu, bo tak to się tam zmienia, nie?
No.
To zmieniła sylwetkę, ćwiczyła, ale to w takie normalne...
Tak. Tylko chodzi mi tutaj akurat piję do tego, że WERSOW na przykład bardzo dużo w sobie zmieniła ostatnimi czasy.
No. Kurczę, 30 minut Cage'a, my dopiero zaczynamy temat WERSOW.
<laughs> My dopiero zaczynamy. Staram się robić jakiś płynny transition, stary, pomiędzy tobie są według ciebie najbardziej prawdziwi.
Nitro się wydaje prawdziwy, nie ulega tej politycznej poprawności. Czasem to aż jest dziwne, z wieloma rzeczami się tam na przykład nie zgadzam, ale na pewno jest prawdziwy, mówi to, co myśli. W ogóle też fajny przykład tego Nitro, że on też tyle lat minęło, pamiętam go od samego początków, nie? I dalej się utrzymuje na tej fali takiej swojej, nie? Ma tą taką... Bo zobacz, był moment, że na przykład Isamu był gdzieś tu, a Nitro był gdzieś tu, nie?
No.
O, tak niżej. A teraz mi się wydaje, że Nitro przebił tam Isamu, bo oni byli...
Tak. Nie, no teraz to jest tak, że no tam Isamu bardzo lubię i tak dalej, nie? No ale nie ma co ukrywać, że Isamu jest w tym momencie tu, a Nitro jest tu.
A Isamu coś wrzuca?
Isamu wrzuca, no ale Isamu gdzieś tam chyba zabłądził kontypowo, nie?
A właśnie, jak jesteśmy przy Isamu, panie, to co tu się pokłóciliście? Tak, że on poszedł do konkurencji. O co tu poszło w ogóle?
No to jest gdzieś tam sytuacja wewnętrzna.
Wewnątrz, wewnętrzna to bardzo, kurwa, <laughs> głęboka.
Nie wydaje mi się też, żeby Szymon chciał o tym gadać i żeby gdzieś tam tworzyć tutaj jakieś kolejne okno spekulacyjne, nie?
Znaczy, bo on zarzuca, że właśnie nieprofesjonalnie podchodzicie do niektórych spraw. O co tam chodziło? Dawaj, dawaj, panie. Jest Cage, trzeba wyjaśniać. Ty.
Mimo wszystko zostawiłbym to jako prywatę, nie?
Widzisz, ty mnie o coś pytasz, jak grzecznie odpowiadam, a ja ci o coś pytam i oj, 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 prywatne rzeczy. A ja wiem, ja mogę powiedzieć. <laughs>
No ja też wiem, nie? <laughs> Ale wiesz, w momencie, gdybyśmy tutaj...
Dobra. Ale to na przykład możemy powiedzieć, między którymi włodarzami, a że pomiędzy Isamu, a którym dokładnie włodarzem. O.
To można powiedzieć, bo Isamu to publicznie powiedział, nie?
Aha.
Że troszkę... Isamu się troszkę, no, nie dogadał z naszym Krzysztofem Zadymką, nie? Bo on to pisał, nie? Że gdzieś tam w federacji jest też dwóch innych włodarzy, nie?
Mhm.
Prócz Wojtka i Michała, ale generalnie wydaje mi się, że
Prócz Wojtka i Michała?
no prócz mnie i Wojtka, nie? Jest jeszcze Krzysiu i Rafał. On zrobił takiego tweeta, nie?
Aha. Aha, bo ty osobie już trzeciej osobie mówisz, dobra.
Czy to...
<laughs>
No teraz mam akurat <laughs> status prowadzącego, więc w ten sposób to jest... No to gdzieś tam to jest publiczne info, nie? Gdzieś samu tak powiedział. Troszeczkę doszło, wiesz, do może takich
Kurwa, czy my nie przynudzamy?
misunderstanding komunikacji, nie?
Ja mam wrażenie, że my przynudzamy, nie? Trochę.
No, bo ogólnie to jest chyba jeden z najdłuższych cage'y, nie? Już, no stary, ponad 2 godziny, nie?
Ile to już ma godzin? 5? A, to luz.
No.
Dawaj, przyspieszaj z tymi pytaniami.
Ta.
Dynamika, dynamika. Ja będę szybko odpowiadał. Bu, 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 bu.
Natsu ani razu nie przeprosiła, jak wynika z swojego filmu.
O, dobrze, no dawaj, ciśnij.
Czy Natalia z racji, że jest jedną z najbardziej regularnych twórczyń reklamujących scam, no bo nie ma co ukrywać, ona chyba w ogóle teraz nagrała przeprosiny.
Tak, właśnie, o to chodzi. W ogóle śmieszna sytuacja, że ja film wrzuciłem o 14:00, do Natsu pisałem coś w sprawie psiakobusa z miesiąc albo 2 miesiące temu i ona dzisiaj, godzinę przed filmem, nagle mi odpisała, nie? Wyczuła, że coś się kurwa święci. I nagle mi odpisała, ale bardzo się cieszę, że nagrała te przeprosiny. I się umówiliśmy też na psiakobusa, więc tam będę mógł ją przemaglować. Fajnie, bo nie spodziewałem się akurat po niej, że nagra te przeprosiny za te skamy. Jestem właśnie też w szoku, czy Ola Nowak, nie? Bo ty chciałeś pytać, czy Natsu będzie pierwszym targetem.
No to może zapytam inaczej, bo ja ogólnie, Sylwek, nie dokończyłem pytania i to jest najważniejsze i jakby kontynuując do pytania o Natsu, chciałem się zapytać, czy będzie ona celem ataku Watahy w kontekście odizolowania jej od Dili.
Ja bardziej za Olą bym był, no. Aha.
I teraz pytanie brzmi tak, jeżeli Natsu przeprosiła, dogadałeś tam Przekobusa, no to macie relacje takie, że zapewne nie będzie ona celem ataku.
Nie no, przeprosiła, ja mówiłem w tym materiale wprost, że będziemy atakować tych influencerów na zdrowie, którzy nie przepraszają.
Ta. Dzięki.
I to jakby ciągle robią, ciągle, ciągle, ciągle. A
W takim razie, czy jesteś w stanie zdradzić nam, kto będzie pierwszym celem?
no będziemy tutaj na Discordzie Watahy rozmyślać, ale ja to tak bym się skłaniał ku Oli Nowak.
Okej, czyli Ola Nowak dalej nie przeprosiła.
No z tego co wiem nie, jeżeli się mylę, to podeślijcie mi Instastory, albo niech ona podeśle. A, no i jeszcze jakby z tej czwórki jest Julia Kostera. Ja też mam nadzieję, że Julia...
Ola Nowak się przyznała. Ola przeprosiła.
Kiedy?
Na Instagramie.
Ale dziś czy wcześniej?
Przed chwilą przeprosiła.
Kurwa, no wytrącają mi broń z ręki.